Siemanko, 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 ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Deathruna. Będziemy się zaraz ścigali dzisiaj samemu. Także 3, 2, 1, let's go, let's go, let's go! A i mogłem co prawda przelecieć, bo widzieliście, że ktoś tam sobie pobiegł i zdążył, ale dobra, lecimy, lecimy z tematem. Tutaj trzeba uważać, bo nie wiem, które te klocki spadają. A, już spadły, także... Oj, jednak nie spadły! Aj, ale miałem schizę dziwną. God damn it, ale mi się nie udało, ale zepsułem tą akcję. No nic, no nic. Ostatnie podejście. Mam nadzieję, że teraz mnie nikt nie zrzuci <laughs> nigdzie, bo byłoby naprawdę mega, mega słabo, jeśli teraz bym wybuchł z jednym życiem. Także uff, poszło. Poszło, poszło, poszło. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Tu już sobie postrzelali. A tutaj właśnie pospadali. Także lecimy dalej, lecimy dalej, zyskujemy życia i jest mega fajnie, mega fajnie, mega fajnie. Woo! Hehehe. Wow! No nie! Jakie trole, jakie złe trole! God damn it, a tak to epicko zrobiłem, tylko mnie dosięgnęło to złe i niedobre. Zdążyłem, zdążyłem, zdążyłem i nie zdążyłem. Kurczę, ale oni są zgrani dzisiaj. Zauważcie, to jak raz po prostu tak kminie, żeby idealnie wszystko wyprzedzić, to wraz padam. <laughs> Nic nie widzę, jest, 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 hopa dalej, hopa dalej. Nie wiem. Widzieliście to? Nie, nie wystrzeliło mnie. Ja pierdziule. Jak tak można? Jak tak można? To czasem jest tak trolujące, że to masakra. Tu mogą... Aha, mogę wyłączać tutaj. No, gościu się czai nieźle. No i co, wyłączysz to czy nie? O, <laughs> jaki fail. Jaki fail, po prostu. O, wyłączyli, dobra. Świetnie. Świetnie, że ktoś w końcu stwierdził, że A sobie poleci, nie? Ale zepsułeś, gościu. O, masakra. A tu co możesz zrobić? Nie wiem. Hop. <laughs> Strollowany. Oj, ja się strollowałem. <laughs> No nie. Jak bezczelnie. Bezczelnie to zepsułem. Hop, dobra. Dobra, przeskoczyłem to jakoś, ale tutaj musi ktoś się wrąbać. <laughs> No dawaj, wysadź go. Dobrze, elegancko, elegancko. Aj, nie doleciałem tak! No nie, o fuck. I ktoś już ukończył, no nie.
Szybko, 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 zdążę, zdążę, zdążę. Dobra, dobra. Okej, to który będę? Będę czwarty. Czwarty, czwarty. A i tak było dobrze, tak czy siak. Dobra, gdzie ktoś się zbiera? Tutaj się zbierają, tylko że jest mało osób. Na co mogę tutaj głosować? Na szkołę! WOT 2. <laughs> Czekamy teraz na ludzi, zobaczymy, jak szybko wbijają. W końcu jest weekend, jak to oczywiście nagrywam, czyli dzień wcześniej. To powinno w miarę szybko wystartować. Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Kurde, znowu Ice. Co oni mają z tym Ice'em? Cały czas głosują na Ice'a, a ta mapa już jest nudna. <laughs> Znaczy może nie tyle, że jest nudna, bo jest fajna, tylko że jak cały czas ją wybierają, to tak słabo, słabo, naprawdę słabo. 40 sekund. Te 40 sekund znaczy ta minuta czekania po tym, jak są wszyscy, to jest po prostu tak bez sensu tutaj. No ale co poradzę, co poradzę. Co tam wygrywa? O! O, wszyscy na szkołę głosują. Ale fajnie. Naprawdę fajnie. Dobra. Spróbuję sobie tutaj sparkurzyć i zobaczymy. Może tym razem gdzieś dalej dolecę, ok? Idziemy w taki układ? Idziemy w taki... <laughs> Jak zwykle, no nie. Nie umiem skakać na 4 kratki. Tak perfekcyjnie. Nie mam tego wyczucia. Po prostu. Co znowu 60 sekund? Nie. A, okej, już myślałem, że po prostu ktoś wyszedł i ktoś wszedł i od nowa zaczął liczyć. Ale tak nie było. Także dobra. Mamy naszą szkołę. Jest. Udało się. 43 sekundy. Czy już mogę chodzić? Mogę chodzić, świetnie. Tu przydałby się taki... O, da się tu wejść? A. Ha. Czekajcie, spróbuję to zrobić. A, ty kurde. Dalej gdzieś wejdę? Nie, a, słabo. Przydałby się tu jakiś lepszy parkour. Dobra, postoję, może ktoś mi pozazdrości i spróbuję tutaj wbić. Halo? Ktoś chce do mnie? Czy coś? Okej, 14 sekund. Dobra, od razu powiem, że dziękuję za łapeczki w górę, bo na początku chyba nie powiedziałem, ale dziękuję, dziękuję za wszystkie łapeczki w górę, za udostępnienie na fejsie, za dodanie do playlist typu ulubione i tak dalej, i tak dalej. Dzięki. 1, let's go. <laughs> Ten skok. Dobra, świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. O, jeszcze miałem z opóźnionym tym. Kurde. Dobra. Troszkę jestem w plecy, bo nie lecę tak na torpedę. O nie, tu mogę wysadzić, tu mogę wysadzić, tu mogę wysadzić. Dawaj, jest, przeszło, przeszło, przeszło. No strzelaj, strzelaj, no strzelaj, czemu się zastanawiasz? A nie możesz strzelać? Aha, coś... Nie popatrzyłem, że miał czerwone. Gosh. Gosh, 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 gosh. Ej! Tam było czerwone. Chyba że jedno było, a drugie nie. A tu jest już na zielono. Okej. Hop, hop.
Dobra. Okej, kurde. Jakie oni niektórzy tutaj są takie koksy? Chamstwo! Nie wleciałem dobrze, a mnie zdjęło. God damn it. Jak oni to robią, że przeskakują wszystko? Świetnie. Haha! Laczek, który nie wyszedł im na dobre. Skaczemy, skaczemy. Jest. Udało się. Aj, ktoś skończył. Tak myślałem, że ktoś skończy. Bo tak wyszło. Oj. Fuck. Cześć. <laughs> Tak, Ula się na mnie patrzy, czemu walnąłem. Bo mi bardzo, ale to bardzo nie wyszło. Szybko, szybko, szybko. Jest. Który będę?
Ostatni.
Trzeci. Trzeci. Trzeci, trzeci, trzeci. Ale kurde, oni w weekend całkiem inaczej. Nie wiem, czy się zgadują jakoś, czy coś, ale tak lecieli. Tak, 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 tak aż źle. <laughs> Dobra, popatrzmy, jak tutaj inni grają. <laughs> Tu spokój, tu spokój, no bo oni tam na końcu kampią. O, ktoś tutaj nie umie przychodzić, tak jak ja na początku. Ktoś tutaj biegnie? Czy się tutaj zakampili? Czyli co? Trzy osoby, tak? Chyba. No i koniec. Jestem na trzecim miejscu. Elegancko. Teraz stąd wychodzę. Wychodzę, wychodzę. Dawać mi, dawać mi, dawać mi, dawać mi. Tutaj, tutaj. Lecimy. Na co możemy wołtować? Dobra, na nic nie wołtuję. Niech oni sami decydują. Co teraz? Hop. Co jest pod jedynką, że chcą wołtować? No oczywiście Ice jest pod jedynką, jak zawsze. Okej, jesteśmy po cięciu. Bo to za długo trwa. I lecimy znowu z Ice'em. No wyłącz to. Co za Janusz. <laughs> Widzieliście to? Lód na chwilę zniknął. Ja już myślałem, że nie dolecę, a tu a. Dobra, co tu znika? Szkło, tak? Ale mam nadzieję, że już nie zrzuci mi szkła. Tutaj było dopiero co odpalane. Poczekam. O, opuszczone. Dobra, biegniemy. Jest życie, już myślałem po prostu, że to będzie sfailowane, ale dobra, ktoś tam ciągnie cały czas na przodzie. Dobra, ominął to, ominął to. Możemy lecieć, możemy lecieć, możemy lecieć. Tu jest na czerwono, także można śmiało, śmiało, śmiało oddawać. Kaboom. What? <laughs> Jak mnie wyrąbało. Dobra, lecimy, tu też jest na czerwono, także come on, come on, come on, let's go, let's go, let's go. Tutaj jest zielone, szybko, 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 szybko. Wyprzedzić wszystkich. Wyprzedzić. Wiem, że ktoś na pewno przede mną biegnie, ale no cóż, dajemy radę, dajemy radę, up. Going deep. Aj.
Ale to jest takie powolne. Hop, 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 hop. Szybko, szybko, szybko. O nie, ktoś tu jest, ktoś tu jest! Fuck. Po prostu fuck. Inaczej tego nie nazwę. Dzięki, naprawdę dzięki kolego, jesteś wspaniały, że mi tak przeszkadzasz, naprawdę. Mega cool ziomuś z ciebie. <laughs> Dobra. Cholera. Cholera. Cholera, cholera, cholera. O. Tu mam szansę, tu mam szansę. Tu mam szansę. A, mam was. Mam was, mam was, mam was. Szybko przed tym zdążę. Jest! Pierwszy! Super. Widzieliście, gościu przede mną użył skilla, ale nie trafił. <laughs> A, mi się udało. Super. Bardzo mnie to cieszy, <laughs> że coś udało się ugrać. Szczególnie po tym, że dzisiaj oj, bardzo chamsko wyłączali. Oj, bardzo, bardzo. Szybko lecę, szybko lecę. Może kogoś dogonię jeszcze. O, tutaj ktoś się trudzi. No, tu czasami <laughs> trudno przejść. Tutaj dalej jedna osoba się boi. Tutaj na wodzie jest problem i tam ktoś chyba już zaraz przejdzie. Aha, jak cię wykiwał. Ta woda jest straszna w tym miejscu. No, ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. A tu oczywiście nikt nie stoi. <laughs> Za późno, kolego. Wszystkich puszczasz, to dlatego mi wyszło. Znaczy, no jakby było więcej osób koło mnie przez całą grę, to byłoby mi łatwiej, no ale... No ale jest pierwsze miejsce. Jest, udało się. Także jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie. Nie wiem, dlaczego tylko te skiny nie mają takich nakładanych rzeczy. Na przykład ja mam na głowie słuchawki, to ich nie ma. Ale no nic. Udało się wygrać. Dobra, kończę odcinek. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć! Żółwik! Woo!